Cześć, z tej strony Wiktor, Zielona Para. Ostatnim czasem dostaliśmy dosyć ciekawą reklamację, mianowicie pewien pan powiedział, że on ma 70 lat i nigdy nie przycina hortensji, bo wysłaliśmy mu przyciętą hortensję w marcu i zaciekawiło mnie, dlaczego. Dzisiaj wam pokażę, co się stanie, jeżeli nigdy nie przytniecie swojej hortensji, ponieważ w naszym ogrodzie jest jedna taka zapomniana hortensja i pokażę wam dzisiaj, co z takiej kilkunastoletniej już praktycznie hortensji wyrosło, a nie wyrosło zbyt dużo. Tutaj mamy hortensję, nie pamiętam jaka odmiana. Jak widzicie, nieprzycinane stare kwiaty są, natomiast no to nie jest jakiś szał. Mamy naprawdę kilka gałązek. Oczywiście ona kwitnie, nawet trochę kwicie, ale brakuje tej gęstości. Nie pomaga fakt, że tutaj trochę nadłamała się ta tuja i troszeczkę napiera na nią, co nie zmienia faktu, że ta hortensja jest po prostu bidna taka. Jeżeli byśmy ją przycięli, to nawet jeżeli ta tuja tutaj nam trochę na nią napiera, to ona by się zagęściła. Ten kształt tej hortensji byłby bardziej obły, tych kwiatów byłoby więcej, a tak rzeczywiście kwitnie, ma tutaj dużo kwiatów, natomiast pędów, na których mogą być te kwiaty, jest po prostu niewiele. Więc jeszcze bardziej mnie zdziwił ten pan, że przez kilkanaście lat nie ciął żadnej hortensji. Zgłasza reklamację, że hortensje są przycięte. Czy nie zauważył, że troszeczkę te hortensje nie mogłyby wyglądać troszeczkę lepiej?